W sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym włoska reprezentacja w wyjątkowy sposób oczarowała kibiców na całym świecie, tworząc dramatyczną historię podczas finałów Mistrzostw Świata w Anglii. Z pokoleniem najbardziej utalentowanych piłkarzy w historii Włoch przywieźli ze sobą solidny styl defensywny Catenaccio w połączeniu z technicznie utalentowanymi, indywidualnymi napastnikami. Jednak wbrew oczekiwaniom mistrzowskim ich podróż zakończyła się cudem, dokonanym przez przeciwnika. Niewiarygodna porażka z Koreą Północną stała się blizną, a zarazem początkiem legendy. Wrócili do domu pośród deszczu pomidorów na lotnisku, ale czas pokazał, że to złote pokolenie położyło podwaliny pod Mistrzostwa Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i wielki finał Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Ale za tymi chwilami chwały i upokorzeń na boisku kryli się zawodnicy o bardzo indywidualnych losach. Minęło sześćdziesiąt lat, a czas odcisnął różne piętno na ich życiu. Niektórzy nadal osiągali nowe szczyty na ławce trenerskiej lub w polityce, inni wybrali cichą drogę po przejściu na emeryturę, a jeszcze inni musieli zakończyć swoją podróż w traumatycznych przeżyciach. Przyjrzyjmy się burzliwej drodze zawodników, którzy wówczas stanowili duszę koszulki Azzurri. W wieku dwudziestu dwóch lat Gianni Rivera był już złotym chłopcem, mistrzowskim artystą na boisku z genialną wizją. Nie biegał nogami, ale umysłem architekta, dostrzegając luki między liniami defensywnymi, których zwykli ludzie nie dostrzegali. Występy Rivery w tamtym czasie, choć ograniczone ścisłymi kalkulacjami taktycznymi, wciąż emanowały gracją geniusza, który zbłądził. Po rozstaniu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku jego kariera w A C Milan rozkwitła wspaniale, zdobywając złotą piłkę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i Mistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Poza boiskiem Rivera był człowiekiem intelektualnym, bystrym i niezwykle indywidualistycznym. Nie zadowalał się jedynie chwałą boiska piłkarskiego, ale zapuszczał się także w obszary wymagające myślenia na najwyższym poziomie menedżerskim. Poświęcił wiele czasu studiowaniu filozofii i zarządzania społecznego, zawsze zachowując godność i wzorową postawę. Obraz dyrygenta kontrolującego tempo na boisku zdaje się odzwierciedlać jego życie, gdy z piłkarza stał się wpływowym politykiem we Włoszech i Parlamencie Europejskim. Zawsze walczył o przejrzystość i uczciwość, postrzegając politykę jako grę wymagającą uczciwości.
Dziś, w wieku osiemdziesiąt dwa lat, Gianni Rivera wciąż prowadzi dynamiczne i intelektualne życie. Choć nie kontroluje już bezpośrednio podań, każde jego oświadczenie wciąż ma znaczący wpływ na świat futbolu, inspirując młodsze pokolenia nastawieniem na wytrwałość i ciągłą naukę. W wieku dwudziestu trzech lat Giacinto Facchetti był solidną, a zarazem pełną gracji postacią na lewym skrzydle. Na nowo zdefiniował pojęcie bocznego obrońcy. Nie tylko obrońcy, ale także niebezpiecznej siły ofensywnej, dzięki swoim biegom do przodu i celności strzeleckiej. Dzięki idealnemu wzrostowi i spokojnemu usposobieniu nazywano go dżentelmenem boiska za wyjątkowo szlachetny styl gry, rzadko popełniający brutalne faule. Jego kariera była pieśnią miłosną dedykowaną Interowi Mediolan, gdzie stał się symbolem absolutnej lojalności. Poza boiskiem Facchetti uosabiał uczciwość i moralność. Wiódł wzorowe życie, będąc oddanym mężem i ojcem, zawsze oddanym działalności społecznej. Po zakończeniu kariery piłkarskiej nadal angażował się w futbol jako menedżer, a później jako prezes Interu Mediolan, nieustannie walcząc o czystą i humanitarną piłkę nożną. Wizerunek niezłomnego obrońcy na boisku zdawał się odzwierciedlać w jego życiu, ponieważ poświęcił całe swoje życie ochronie duchowych wartości klubu i swojej rodziny. Był mostem między pokoleniami, zawsze zachowując pokorę nawet u szczytu chwały. Jednak ta wspaniała podróż dobiegła końca. czwartego września dwa tysiące szóstego roku Giacinto Facchetti zmarł w wieku sześćdziesięciu czterech lat na raka żołądka. Jego śmierć pozostawiła ogromną pustkę w sercach fanów, ale jego dziedzictwo jako wielkiej osobowości pozostaje skłaniającą do refleksji historią lojalności i uczciwości. W wieku dwudziestu trzech lat Sandro Mazzola uosabiał wielkie dziedzictwo i niezachwianą determinację. Nosząc znakomite nazwisko ojca, Valentino, legendy, która zginęła w katastrofie lotniczej Supergi, Sandro grał w piłkę nożną, jakby chciał kontynuować niedokończone dziedzictwo ojca. Dzięki swojej zręcznej pracy nóg i imponującej skuteczności w strzelaniu goli był sercem włoskich ataków na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Po turnieju stał się ikoną Interu Mediolan w złotej erze Grande Inter, zdobywając niezliczone prestiżowe tytuły.
Poza boiskiem Sandro był człowiekiem głębokim i powściągliwym, zawsze noszącym w sobie ból po stracie ojca, ale wykorzystującym go jako naczelną zasadę, by wznieść się ponad okoliczności. Poświęcił wiele czasu studiom ekonomii i zarządzania, później odnosząc sukcesy jako dyrektor sportowy i szanowany komentator piłkarski. Zawsze prowadził uczciwy styl życia, koncentrując się na rodzinie i wartościach ludzkich. Wizerunek inteligentnego zawodnika na boisku zdaje się wiernie odzwierciedlać jego prawdziwe ja. Człowieka, który nieustannie dąży do przezwyciężenia cienia przeszłości, aby zbudować własne imperium. Dziś, w wieku osiemdziesiąt trzy lat, Sandro Mazzola wiedzie jasne i wnikliwe życie. Nadal często pojawia się w telewizji, dzieląc się lekcjami o piłce nożnej i życiu, a jego słowa wciąż inspirują młodsze pokolenia swoją wytrwałością i dumą narodową. W wieku dwudziestu trzech lat Gigi Meroni był wówczas najbardziej niezwykłym fenomenem włoskiej piłki nożnej, okrzykniętym George'em najlepszym Włoch. Z długimi włosami, ekstrawaganckim wyczuciem stylu i magicznym dryblingiem był najjaśniejszą gwiazdą ataku Azzurri w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Nie grał w piłkę nożną tylko po to, by wygrywać. Grał, by cieszyć się sztuką. Meroni wiódł buntownicze, a zarazem poetyckie życie. Malował, słuchał jazzu, wyprowadzał kury na spacery i namiętnie kochał mężatkę, pomimo społecznych uprzedzeń. Był marzycielem, który zawędrował w erę pragmatycznych kalkulacji. Poza boiskiem był wrażliwy, współczujący i zawsze tęsknił za wolnością. Wizerunek ekstrawaganckiego artysty na boisku zdawał się być przeznaczeniem w jego życiu, barwnym, lecz nieprzewidywalnym. Żył tak, jakby każdy dzień był ostatnim meczem w jego życiu, bez kalkulacji i strachu. Jednak ta błyskotliwa i ekstrawagancka podróż dobiegła tragicznego końca. W nocy piętnastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, tuż po znakomitym występie dla Torino, Gigi Meroni zmarł w wieku dwudziestu czterech lat, potrącony przez samochód podczas spaceru. Tragicznie, kierowcą tego samochodu był jego młody fan, który ironicznie rzecz biorąc został później prezesem klubu piłkarskiego Torino.
W wieku dwudziestu pięciu lat Giacomo Bulgarelli był sercem i duszą pomocy włoskiej reprezentacji, stylowym pomocnikiem z mistrzowskimi umiejętnościami kontrolowania gry. Nie był piłkarzem rzucającym się w oczy, ale każda akcja ofensywna Azzurri przechodziła przez niego. Kontuzja odniesiona w meczu z Koreą Północną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku jest uważana za główną przyczynę upadku drużyny, co świadczy o jego niezastąpionym wpływie. Jego kariera to hymn na cześć lojalności wobec Bolonii, gdzie stał się nieprzemijającą legendą. Poza boiskiem Giacomo był spokojnym, skromnym i inteligentnym człowiekiem. Po zakończeniu kariery nie wybrał kariery trenerskiej pod presją, ale stał się utalentowanym komentatorem piłkarskim posiadającym bystre, a zarazem ciepłe analizy meczów. Wiódł wzorowe życie z rodziną, ceniąc przyjaźń i szczerość bardziej niż złudny blask sławy. Wizerunek cichego, skromnego lidera na boisku idealnie pasował do jego prawdziwej osobowości poza boiskiem. Człowieka, który zawsze był solidnym filarem wsparcia dla wszystkich wokół. Jednak ta wspaniała podróż poświęcenia dobiegła końca. dwunastego lutego dwa tysiące dziewiątego roku Giacomo Bulgarelli zmarł w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat z powodu śmiertelnej choroby. Jego odejście pozostawiło głęboki smutek w Bolonii, gdzie na zawsze pozostanie w pamięci jako szlachetny przywódca duchowy. W wieku dwudziestu sześciu lat Enrico Albertosi był niezawodnym bramkarzem o ekstrawaganckim, a zarazem niezwykle solidnym stylu gry. Posiadał refleks Lamparta i zaciętą osobowość, gotowy krzyczeć na obronę, by utrzymać dyscyplinę. Albertosi stanowił idealne przeciwieństwo typowego dla ówczesnych bramkarzy spokoju. Po porażce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku rozkwitł znakomicie, pomagając Cagliari zdobyć historyczne Scudetto i odgrywając kluczową rolę w awansie Włoch do finału Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Poza boiskiem Enrico kochał życie, ciesząc się zabawą, emocjami i dreszczykiem emocji towarzyszącym szybkości. Wiódł barwne życie, grając na najwyższym poziomie do czterdziestu jeden roku życia, co świadczy o jego niezwykłej sile fizycznej. Po zakończeniu kariery doświadczył wzlotów i upadków, w tym skandali hazardowych, ale podniósł się z wielką odpornością, wykorzystując odwagę bramkarza do konfrontacji z błędami z przeszłości. Poświęcił wiele czasu działalności charytatywnej i dzieleniu się doświadczeniem z młodymi bramkarzami. Wizerunek ognistego wojownika na bramce zdaje się wiernie odzwierciedlać jego zacięty charakter w prawdziwym życiu.
Dziś, w wieku osiemdziesiąt sześć lat, Enrico Albertosi wiedzie spokojne i zdrowe życie. Choć jego dłonie nie blokują już strzałów, płomień pasji wciąż w nim płonie, a on sam z czułością śledzi każdy krok młodego pokolenia. W wieku dwudziestu siedmiu lat Tarcisio Burgnich zyskał przydomek Skała w obronie. Był obrońcą, którego obawiał się każdy napastnik ze względu na jego wytrwałe krycie i niesamowitą siłę fizyczną. To on krył Pelego w finale Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, a pochwały króla futbolu stały się jego dziedzictwem. Na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku był najpewniejszym filarem defensywy Włoch. Po turnieju Burgnich kontynuował niezliczone sukcesy z Interem Mediolan i zdobył Euro tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Poza boiskiem Burgnich był skromnym, cichym, ale serdecznym człowiekiem. Wiódł życie pełne uczciwości, poświęcając się całkowicie rodzinie i późniejszej karierze trenerskiej. Nigdy nie szukał sławy, uważając piłkę nożną za zawód wymagający poświęcenia, a nie chwały. Wizerunek solidnej skały na boisku zdawał się być wpisany w jego życie, czyniąc go stałym filarem wsparcia dla żony i dzieci w życiowych burzach. Wiódł spokojne życie, z dala od medialnego szaleństwa, odnajdując radość w najprostszych rzeczach. Jednak ta wspaniała i cicha podróż dobiegła końca. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Tarcisio Burgnich zmarł w wieku osiemdziesięciu dwóch lat po długiej chorobie. Jego śmierć pozbawiła włoską piłkę nożną jednego z jej największych strażników, pozostawiając po sobie poruszającą historię życia o wartości cichego poświęcenia. W wieku dwudziestu sześciu lat Sandro Salvadore był środkowym obrońcą o eleganckim i inteligentnym stylu gry. Nie polegał na brutalnej sile, lecz wykorzystywał swój intelekt, aby przewidywać kierunek piłki, zapewniając absolutne bezpieczeństwo włoskiej obronie na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Był wielkim kapitanem Juventusu, nosząc w sobie chwalebną krew zarówno A C Milan, jak i Juve. Poza boiskiem Salvadore był człowiekiem prawym, nieco porywczym, ale bardzo rycerskim, gotowym walczyć o prawa swoich kolegów z drużyny. Po zakończeniu kariery piłkarskiej wybrał zupełnie inną drogę. Porzucił blask reflektorów, aby powrócić do natury, zarządzając dużym gospodarstwem rolnym w Piemoncie.
Odnalazł szczęście w uprawianiu pól i hodowli zwierząt, postrzegając to jako wyzwolenie od ogromnej presji futbolu na najwyższym poziomie. Wydaje się, że wizerunek bohatera broniącego bramki zakorzenił się w jego życiu w późniejszych latach, gdy chronił spokój swojej duszy przed hałaśliwym współczesnym światem. Wiódł beztroskie życie, szanowany przez wszystkich, którzy z nim pracowali. Jednak ta podróż ku wolności dobiegła końca czwartego stycznia dwa tysiące siódmego roku. Sandro Salvadore zmarł w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat z powodu nagłej niewydolności serca. Jego śmierć to smutny rozdział dla tych, którzy podziwiali elegancki styl gry tego wzorowego środkowego obrońcy. W wieku dwudziestu trzech lat Giovanni Lodetti był niestrudzonym biegaczem, motorem napędowym włoskiej pomocy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Dzięki swojemu oddanemu stylowi gry chętnie cofał się do defensywy i natychmiast rzucił się do ataku, stając się filarem wsparcia dla artystów takich jak Rivera, którzy mogli zabłysnąć. Po turnieju stał się legendą A C Milan z bogatą kolekcją tytułów. Poza boiskiem Lodetti był niezwykle pogodnym, optymistycznym i szczerym człowiekiem. Koledzy z drużyny nazywali go Basletta ze względu na jego charakterystyczny podbródek i osobowość, która zawsze rozśmieszała szatnię. Po zakończeniu kariery stał się cenionym komentatorem piłkarskim, znanym z dowcipnych, praktycznych komentarzy i niezachwianego poświęcenia dla zawodu. Wiódł proste życie, uważając rodzinę za swój największy skarb i aktywnie uczestnicząc w życiu społecznym Mediolanu. Wizerunek niezłomnego wojownika na boisku zdawał się przenikać jego życie, pomagając mu zachować optymizm nawet w najtrudniejszych okresach choroby. Zawsze żył zgodnie z filozofią. Piłka nożna to radość i tak powinno być w życiu. Jednak ta pełna znaczenia podróż, pełna śmiechu, dobiegła końca. dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Giovanni Lodetti zmarł w wieku osiemdziesięciu lat. Jego odejście pozostawiło głębokie poczucie straty dla wszystkich, którzy kochali czystą duszę włoskiej piłki nożnej. W wieku dwudziestu dwóch lat Roberto Rosato zyskał przydomek Anielskie Oblicze ze względu na swój przystojny chłopięcy wygląd, ale na boisku był niezwykle zaciekłym i bezwzględnym obrońcą. Na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku błyszczał jako młoda gwiazda defensywy, nie bojąc się starć z żadnym groźnym napastnikiem. Po turnieju stał się filarem A C Milan w jego złotej erze.
Poza boiskiem Rosato był wyrafinowanym dżentelmenem, wiódł cnotliwe życie i poświęcał większość czasu biznesowi i rozwojowi młodzieżowej piłki nożnej po przejściu na emeryturę. Zawsze zachowywał opanowanie i dostojność, ceniąc prywatność i trwałe wartości rodzinne. Kontrast między jego anielskim wyglądem a stalową determinacją na boisku tworzył niepowtarzalny urok. Wiódł spełnione życie, szanowany jako prawdziwy dżentelmen w świecie piłki nożnej. Jednak ta wspaniała i piękna podróż dobiegła końca po długiej walce z chorobą. dwudziestego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku Roberto Rosato zmarł w wieku sześćdziesięciu sześciu lat po długiej walce z rakiem. Pozostawił po sobie nie tylko tytuły, ale także skłaniającą do refleksji historię życia o sile charakteru ukrytej za łagodnym wyglądem. W wieku dwudziestu dziewięciu lat Paolo Barison był prawdziwym zabójcą z niezwykłą zdolnością do wykorzystywania okazji w polu karnym. To on strzelił cennego, zwycięskiego gola przeciwko Chile w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, pozostawiając po sobie wizerunek pełnego pasji napastnika o płomiennym duchu walki. Kariera Barisona obejmowała wiele dużych klubów, gdzie zawsze był ceniony za bezinteresowne poświęcenie. Poza boiskiem Paolo był prostym człowiekiem, który kochał życie wolności i zawsze poświęcał się swojej pasji do piłki nożnej. Po zakończeniu kariery nie wybrał życia na próżno, lecz rozpoczął karierę trenerską, pragnąc przekazać swoje doświadczenie młodszym pokoleniom. Wiódł życie pełne energii, będąc zawsze w centrum uwagi na spotkaniach byłych zawodników dzięki swojej hojnej osobowości. Wizerunek bohatera, który zawsze pojawia się na boisku w odpowiednim momencie, zdawał się odzwierciedlać jego nieustanne pragnienie dzielenia się tym, co dzieje się poza boiskiem. Na zawsze pozostanie w pamięci jako człowiek czynu, człowiek niewielu słów, ale wielu czynów. Jednak ta obiecująca i pełna wydarzeń podróż zakończyła się tragicznie i nagle. siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku Paolo Barison zginął w wieku czterdziestu dwóch lat w tragicznym wypadku drogowym. Jego śmierć w kwiecie wieku pozostawiła głęboką i niezmierzoną pustkę we włoskiej piłce nożnej.
W wieku dwudziestu sześciu lat Gianfranco Leoncini był porównywany do Gallopu w środku pola Juventusu i reprezentacji Włoch. Dzięki znakomitemu kryciu boiska i ogromnej wytrzymałości był kluczowym ogniwem między obroną a atakiem w kadrze z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Odznaczył się oddaniem i dyscypliną gry. Był typem zawodnika, na którym każdy trener mógł polegać. Po turnieju nadal był niezastąpionym filarem Juventusu, pomagając drużynie zdobywać cenne tytuły Scudetto. Poza boiskiem Leoncini był człowiekiem rodzinnym, wiódł skromne, prywatne życie, unikając medialnego blichtru i blasku. Po przejściu na emeryturę wybrał spokojne życie na spokojnej wsi, poświęcając czas osobistym hobby i żyjąc w harmonii ze społecznością. Zawsze zachowywał spokój ducha, postrzegając piłkę nożną jako piękną część przeszłości, ale zawsze ceniąc prostą teraźniejszość. Wizerunek niezłomnego wojownika na boisku zdawał się być synonimem jego życia, pomagając mu prowadzić stabilne i szczęśliwe życie. Jednak ta cicha podróż musiała dobiec końca. piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Gianfranco Leoncini zmarł w wieku siedemdziesiąt dziewięć lat. Jego odejście pozostawiło głębokie poczucie straty u tych, którzy podziwiali poświęcenie i szlachetny charakter lojalnego ochroniarza. W wieku dwudziestu trzech lat Antonio Juliano był największą ikoną Napoli w erze przed Maradoną, stylowym pomocnikiem o mistrzowskich umiejętnościach rozgrywania. Choć na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nie zagrał ani minuty, jego obecność i duch zawsze stanowiły solidny fundament dla kolegów z drużyny w szatni. Po turnieju został kapitanem, prowadząc Napoli przez chwalebne lata i zdobywając Mistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku z reprezentacją. Poza boiskiem Juliano był człowiekiem o wielkim intelekcie i poświęceniu. Po zakończeniu kariery został błyskotliwym dyrektorem sportowym Napoli i odegrał kluczową rolę w sprowadzeniu Diego Maradony do Neapolu, na zawsze zmieniając historię klubu. Wiódł pełne życia życie, nieustannie walcząc o rozwój piłki nożnej w południowych Włoszech, regionie wciąż stojącym przed wieloma wyzwaniami. Wizerunek architekta na boisku znalazł odzwierciedlenie w jego życiu, gdy tworzył historyczne cuda dla swojego rodzinnego klubu. Był czczony jako niekoronowany król, uosobienie dumy narodowej. Jednak ta wspaniała podróż poświęcenia dobiegła końca.
trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Antonio Juliano zmarł w wieku osiemdziesięciu lat. Jego odejście wywołało głęboki smutek w całym Neapolu, oznaczając koniec życia poświęconego wyłącznie piłce nożnej i ojczyźnie.